Budzi ksiewce. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przyszedł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: Czemu nazywasz mnie dobrem? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czci swego ojca i matkę. On mu odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: Jednego ci brakuje. Idź. Sprzedaj wszystko, co masz, i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Wówczas Jezus spojrzał dookoła i rzekł do swoich uczniów: Jak trudno tym, którzy mają dostatki, wejść do Królestwa Bożego! Uczniowie przerazili się jego słowami, lecz Jezus powtórnie im rzekł. Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. A oni tym bardziej się dziwili i mówili między sobą, któż więc może być zbawiony. Jezus popatrzył na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, ale nie u Boga, bo u Boga wszystko jest możliwe. jeden, dwa, dzień dobry z siercą. Mamy nowy dzień, poniedziałek i nowe słowo. Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Pyta młodzieniec Jezusa. Jadę z Bierska na Oświęcim. Tą drogą jeżdżę już 13 lat. Ale w związku z tym, że, że są roboty drogowe w okolicach Oświęcimia, to Sprawdzam sobie na Google Maps, gdzie się świeci na czerwono, i w zależności od tego wybieram taką drogę, mimo że znam drogę na pamięć. Tak sobie myślę, że potrzeba nam takiego ciągłego, codziennego pytania: Panie, co mam czynić? Przyjdź, Duchu Święty, poprowadź mnie. Może gdzieś. Podążamy już takimi bardzo utartymi szlakami. Wydaje nam się, że, że tak zawsze musi być. Natomiast trzeba zapytać Pana, bo niejednokrotnie jest tak, że warto nadrobić te 3, 5, 10 kilometrów, ale do celu dojedziemy szybciej, ponieważ tam na tej utartej i znanej nam drodze świeci się na czerwono. Chcieliby prosić dzisiaj Ducha Świętego, by to On nas poprowadził. Nieraz droga, na którą nas zaprasza jest trudniejsza, wymagająca zrobienia tego kroku naprzód, kroków nieznane, wyjścia, jak to mówimy, ze strefy komfortu, ale Kryje się większe błogosławieństwo. Zaufajmy, nauczycielu dobry, co mam czynić? U Boga wszystko jest możliwe. Czyń Duchu Święty, prowadź. Żyj, rośnij, otwieraj się na Jego działanie, Jego prowadzenie.